Drogie serca, dzisiaj zapraszam Was do zatrzymania się na chwilę i skierowania myśli ku niezmierzonej miłości Boga, która otacza nas jak ciepły koc w zimny poranek. Każdego dnia mamy szansę na nowo odkrywać Jego łaskę, która jest jak promień słońca przebijający się przez chmury, rozświetlający naszą drogę. Warto zatrzymać się na moment, aby podziękować za te nieskończone dary, które otrzymujemy, często nie zdając sobie z tego sprawy. Wyobraźmy sobie, jak Bóg, niczym miłosierny ogrodnik, pielęgnuje nasz rozwój, dodając nam siły i odwagi w trudnych chwilach. Jego miłość jest jak ocean, głęboka, niezmienna i zawsze obecna, gotowa przyjąć nas, gdy czujemy się zagubieni. Każda modlitwa to nasza osobista rozmowa z Nim, a dzisiaj chcemy wyrazić naszą wdzięczność za Jego obecność w naszym życiu. Pamiętajmy, że nasze serca są otwarte na Jego łaskę, a każdy oddech jest darem, za który warto dziękować. Przygotujmy się na chwilę refleksji, aby w pełni poczuć Jego miłość i zaprosić Jego błogosławieństwo do naszego dnia. O Boże, w tej porannej chwili przychodzę przed Twoim majestatem z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję Ci za Twoją nieskończoną miłość, która otacza mnie jak ciepły płaszcz w zimny poranek. Twoja łaska jest dla mnie źródłem siły, a Twoja obecność światłem, które prowadzi mnie przez mroki tego świata. Kiedy wstaję z łóżka, pragnę oddać Ci chwałę za każdy nowy dzień, który mi dajesz. Twoje błogosławieństwa są jak poranny dew, napełniające moją duszę radością i nadzieją. W każdym oddechu czuję Twoją dobroć, a w każdym kroku Twoją opiekę. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości dla mnie. Ojcze, dziękuję Ci za to, że zawsze jesteś blisko, nawet wtedy, gdy nie dostrzegam Twojej obecności. Twoje ramiona są dla mnie schronieniem w trudnych chwilach, a Twoja mądrość prowadzi mnie, gdy ścieżki stają się niepewne. Proszę, niech moje serce zawsze otwiera się na Twoje prowadzenie, aby mogło przyjąć Twoje niezmienne obietnice. W obliczu codziennych wyzwań pragnę pamiętać o Twojej miłości, która nigdy nie zawodzi. W chwilach zwątpienia niech Twoje słowa napełniają mnie siłą i odwagą. Ty jesteś moim przewodnikiem, a Twoja łaska sprawia, że mogę stawiać czoła wszystkim przeciwnościom. Dzięki Tobie jestem w stanie znieść każdy trud. Boże, pragnę także dziękować za wszystkich ludzi, których postawiłeś na mojej drodze. Ich obecność jest dla mnie darem, który wzbogaca moje życie.
Niech moje serce będzie zawsze pełne miłości i współczucia dla innych, tak jak Ty ofiarowujesz je nam bez końca. Naucz mnie, jak dzielić się tą miłością, aby świat stał się lepszym miejscem. Niech moje modlitwy będą jak kadzidło, unoszące się ku Tobie, napełnione nadzieją i wiarą. Pragnę, aby każdy dzień był dla mnie okazją do uwielbienia Ciebie, nawet w najmniejszych sprawach. Uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, abym mógł szerzyć Twoją miłość wszędzie tam, gdzie pójdę. Ojcze, dziękuję Ci za to, że zawsze jesteś przy mnie, nawet gdy czuję się osamotniony. W Twojej obecności odnajduję pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech moja dusza trwa w tej głębokiej więzi z Tobą, aby każdy moment spędzony w modlitwie był dla mnie źródłem radości i odnowy. Niech moje serce, pełne wdzięczności, będzie zawsze otwarte na Twoje działanie. Proszę, prowadź mnie w każdym dniu, abym mógł dostrzegać piękno wokół siebie i w innych. Dziękuję Ci za dar życia, za każdą chwilę, którą mogę dzielić z Tobą i z moimi bliskimi. Amen. Boże, w tej porannej chwili oddaję Ci moje serce pełne wdzięczności. Twoja nieskończona miłość otacza mnie jak ciepły koc, dając poczucie bezpieczeństwa i pokoju. Dziękuję za każdy oddech, który jest darem, za każdą chwilę, która przypomina mi o Twojej obecności w moim życiu. Ojcze, Twoja łaska jest niczym poranny blask, który rozświetla mrok w moim sercu. Z radością przyjmuję Twoje błogosławieństwa, które spływają na mnie jak deszcz życia, przynosząc nadzieję i radość. Niech moje słowa będą echo Twojej miłości, które rozchodzi się po świecie, przynosząc pocieszenie innym. Dziękuję Ci, Panie, za piękno otaczającej mnie przyrody, które jest odzwierciedleniem Twojej doskonałości. Każdy kwiat, każda kropla rosy to manifest Twojej twórczej mocy. Niech każdy dzień będzie dla mnie okazją do celebrowania Twojego dzieła, które mnie inspiruje i prowadzi. Panie, Twoja mądrość jest jak latarnia, która wskazuje mi drogę w trudnych chwilach. W Twojej obecności odnajduję siłę do pokonywania przeszkód i doświadczam radości, która przewyższa wszelkie zrozumienie. Dziękuję za to, że zawsze jesteś przy mnie, gotowy wspierać mnie w każdej walce. Niech moje serce będzie pełne chwały dla Ciebie, Boże, za wszystkie dary, które mi ofiarowujesz. Każda osoba, którą spotykam, to Twoja łaska w moim życiu. Dziękuję za relacje, które mnie wzbogacają, za przyjaciół, którzy są mi pomocą w trudnych chwilach. Ojcze, W mojej codzienności pragnę dostrzegać Twoją obecność. Dziękuję za błogosławieństwa, które przychodzą w najmniej oczekiwanych momentach, przypominając mi o Twojej nieskończonej dobroci. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości wśród innych. Dziękuję Ci za każdy nowy dzień, za możliwość rozpoczęcia go z ufnością w Twoje prowadzenie. Twoja miłość przypomina mi, że mogę stawić czoła wszelkim wyzwaniom, które przede mną stoją. W Twoich rękach czuję się bezpiecznie, a moje serce jest pełne nadziei. Boże, dziękuję Ci za Twoją nieskończoną miłość, która otacza mnie na każdym kroku. Proszę, pomóż mi być bardziej świadomym Twojej obecności w codziennym życiu. Niech moje serce napełni się radością, gdy dostrzegam Twoje błogosławieństwa w małych rzeczach. W chwilach niepokoju zwracam się do Ciebie, prosząc o pokój, który przewyższa wszelką ludzką mądrość. Pomóż mi zaufać, że w każdej trudnej sytuacji masz dla mnie najlepszy plan. Chcę żyć w nadziei i zaufaniu, że jesteś ze mną. W relacjach z bliskimi proszę o mądrość i cierpliwość. Ucz mnie, jak słuchać z miłością i jak wybaczać z serca. Pragnę, aby moje słowa i czyny były odbiciem Twojej łaski, a nie moich emocji. W mojej pracy proszę o siłę do podejmowania wyzwań z entuzjazmem. Pomóż mi być przykładem dla innych, a także odnaleźć radość w codziennych obowiązkach. Chcę, aby moje zaangażowanie w pracy było świadectwem Twojej miłości. W obliczu pokus i słabości proszę o Twoją pomoc, aby stać się silniejszym. Chcę być wolny od rzeczy, które oddalają mnie od Ciebie. Ucz mnie, jak odrzucać to, co nie przynosi chwały Twojemu imieniu. W chwilach osamotnienia pragnę odnaleźć pocieszenie w Twoim towarzystwie. Niech Twoja obecność napełni pustkę, którą czasami czuję. Chcę być świadomy, że nigdy nie jesteś daleko, nawet gdy czuję się zagubiony. W moim duchowym rozwoju pragnę zbliżyć się do Ciebie poprzez modlitwę i medytację. Pomóż mi wytrwać w tych praktykach, które prowadzą do głębszej relacji z Tobą. Chcę odkrywać Twoje słowo i czerpać z niego siłę każdego dnia. W dążeniu do celu proszę o Twoją prowadzenie i klarowność. Niech moje aspiracje będą zgodne z Twoją wolą. Pragnę, aby każdy krok, który podejmuję, był krokiem ku spełnieniu Twojego planu w moim życiu. W obliczu społecznych wyzwań pragnę być narzędziem Twojej miłości. Pomóż mi widzieć potrzeby innych i działać w ich imieniu. Chcę być światłem w ciemności, niosąc nadzieję tym, którzy jej potrzebują.
Dziękuję Wam wszystkim za wspólne uczestnictwo w tej porannej modlitwie. Wasza obecność i zaangażowanie są nieocenione, a nasze wspólne chwile przed obliczem Bożym napełniają serca nadzieją i radością. Pamiętajcie, że każda modlitwa to krok w kierunku głębszego zaufania Bogu, który obdarza nas swoją nieskończoną miłością i łaską. Zachęcam Was, abyście kontynuowali modlitwę i refleksję w waszym codziennym życiu. Niech każda chwila ciszy stanie się okazją do rozmowy z Panem, do odkrywania Jego woli oraz do przyjmowania Jego błogosławieństw. Zaufajcie Mu w każdej sytuacji, a On poprowadzi was przez wszelkie wyzwania. Na koniec zapraszam was do podzielenia się tym doświadczeniem z innymi. Niech moc modlitwy rozprzestrzenia się w waszych sercach i wśród waszych bliskich. Miejcie piękny dzień pełen Bożej obecności.